Witamy Państwa w czwartym już odcinku EkoNews.
To zaraz tylko?
Przepraszamy, że musieliście na nas tyle czekać.
Ale Daniel zapuszczał brodę.
I przynajmniej coś rośnie. Tak naprawdę kręciliśmy film promujący naszą szkołę, który ma tyle wyświetleń.
Jeśli jeszcze go nie wiedzieliście, kliknijcie w tego knyfla u góry. W dniu szóstego marca w naszej szkole odbył się Dzień Kobiet. Samorząd uczniowski udał się do wszystkich pań pracujących w, nas, w naszym zespole z życzeniami oraz słodkim upominkiem. Dodatkowo przygotowana została audycja radiowęzłowa na cześć naszych wspaniałych kobiet. Uczennice naszej szkoły były w tym dniu zwolnione z pytania oraz otrzymywania ocen niedostatecznych.
dwudziestego marca w naszej szkole odbyły się dni otwarte połączone z corocznymi obchodami tak zwanych Józefinek.
Ja gram białymi.
Gimnazjaliści w naszej szkole mogli zobaczyć terrorystów,
Hipisów,
kowboi,
Indian,
rajdowców i Marcina.
Heh, szachmat.
Serio? W Warcawach?
Makao.
Spieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą.
Chcieliśmy pożegnać naszych starszych kolegów z czwartej klasy, którzy po napisaniu matury przejdą na emeryturę.
Jak my sobie bez was poradzimy?
Żartowałem. Mamy już zastępców.
Nie startowałem. Monika jest na linii mety. Halo, halo, Moniko? Widzisz kogoś na linii mety?
szóstego marca na hali sportowej naszej szkoły odbył się występ kabaretu Para Nienormalni. Jest z nami kabaret Para Nienormalni. Witam panowie.
Dobry.
Przedstawcie się.
Ja jestem Igor Kwiatkowski, a ten on tutaj, on sam powie.
<laughs> Michał Paszczyk, on też się potrafi przedstawić.
Witam serdecznie wszystkich widzów, Robert Motyka.
Teraz chciałbym zapytać o uwielbianą przez wszystkich Mariolkę. Skąd pomysł na tak stworzenie takiego alter ego osoby?
Ja, ja opowiem, ja opowiem.
Może zróbmy coś dla dziewczyn.
Posprzątajmy studio.
W dniu dwunastego lutego naszą szkołę odwiedziła Armia Miłości, niosąca ciepłe uczucie, jakim jest kochanie.
Na tych, którzy w tym dniu nie mieli komu wyrazić swoich uczuć, w ramach pocieszenia i tłustego czwartku czekało stanowisko z pysznymi pączkami.
W tym dniu każdy mógł zamówić kwiaty, które były doręczane przez naszych gwardzistów.
Nie zapominajmy również o dedykacjach miłosnych, które tego dnia były puszczane przez Radiowęzeł.
Pączku, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić. Ten tylko się dowie, kto cię strawił. Dziś kalorie twe w całej ozdobie widzę, posmakuję, mam głodny po tobie.
Ej, co ty?
Cukiernia wielka, co ty pyszności tworzysz i dżemoch wpychasz ich pieczone boki. Ty, co lukrem sypiesz niczym śnieżnym pługiem, tak mnie do otyłości prowadzisz niedługiem.
Nie, nie jedz mnie!
Tymczasem smakuj mi, pączku, nieodtłuszczony, zamykając głodu mego bramy.
Chcę być twoją słodką, mleczną czekoladką, żebyś mogła chrupać mnie całymi dniami.
Tak? Dobrze? No rozumiem, rozumiem. Wiadomość z ostatniej chwili. Tłumy fanek próbują dostać się do szkoły.
dwunastego lutego w naszej szkole odbyła się zabawa walentynkowa. Na imprezie miały miejsce liczne konkursy dla par, które przyniosły wiele emocji i miłosnych wrażeń.
W trakcie imprezy na scenę wkroczyła grupa taneczna The Lovers i chciała podgrzać atmosferę.
To już koniec informacji na dzisiaj.
Halo, policja.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek.
Yy, tak, chciałem zgłosić pobicie. Yy, dwie osoby w krytycznym stanie. I sowa.